Okej. Dziś lecimy z naprawdę ciekawym tematem Keychron Q2. Jest to ich druga klawiatura customowa, tym razem 65%. W odróżnieniu od Keychrona Q1 odrzucono rząd klawiszy funkcyjnych na rzecz mniejszego formatu. Dodatkowo zastosowano pewne usprawnienia w stosunku do poprzedniej wersji, tak aby poprawić wrażenia z użytkowania. Jesteście ciekawi, jak prezentuje się ta klawiatura i czy nadaje się na waszego pierwszego customa? Sprawdźmy. Klawiaturę tę dostałem do testów od firmy X-KOM. Od niedawna w ich ofercie znajdują się klawiatury Keychron, m.in. customy z serii Q, takie jak Q2, którą mam tu u siebie. Nie trzeba już ściągać ich z zagranicy. Bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że oferta będzie się powiększać wraz z nowymi klawiaturami Keychrona. Klawiaturę tę budowaliśmy na żywo na streamie. Jeśli interesują Was takie materiały, to koniecznie subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych live'ów. Podziękowania dla firmy X-KOM za udostępnienie klawiatury do testów. Jeśli chcecie zobaczyć wszystkie klawiatury Keychrona, jakie obecnie znajdują się w ich ofercie, to link znajdziecie w opisie tego filmu. Mam tu wersję Fully Assembled, czyli klawiaturę ze switchami i keycapami. Jest ona gotowa do użycia prosto po wyjęciu z pudełka. Jej cena to 800 zł z darmową dostawą. Oprócz klawiatury w pudełku znajdziemy jeszcze kabel USB-C do USB-C z przejściówką na USB-A, dodatkowe keycapy do pracy na Macu, ponieważ Keychron standardowo może przełączać tryby pomiędzy PC a Mac, keycap puller oraz switch puller, śrubokręt i klucz do rozkręcenia klawiatury, zapaskowe gaskety, nóżki i śrubki oraz instrukcje. Klawiatura jest ciężka, całość zbudowana waży około 1,6 kg. Jest solidna, masywna i nie ma opcji, żeby przesuwała się po biurku przy jej użytkowaniu. Jej kąt nachylenia to 6,5 stopnia, bez możliwości regulacji, a wysokość obudowy z przodu wynosi 2 cm. W moim przypadku bez podkładki pod nadgarstki się nie obejdzie. Mimo że klawisze są zabudowane od boku, to jednak pod kątem widać część switchy spod keycapów. Pewnie po to, aby lepiej było widać podświetlenie RGB. Moim zdaniem mogłoby to być bardziej ukryte. Są dostępne trzy warianty kolorystyczne: niebieski, szary oraz czarny. Dodatkowo do wyboru mamy wersję z pokrętłem lub bez. Wtedy mamy dodatkowy klawisz w jego miejsce. Mamy tu do czynienia z gasket mountem, czyli płytka mocująca oraz PCB nie mają twardego kontaktu z obudową. Plate opiera się na miękkiej piance. Dzięki temu całość ugina się, zapewniając przyjemne wrażenia z użytkowania. Kolejną ciekawą rzeczą są stabilizatory. Są to autorskie stabilizatory Screw-In od Keychrona, montowane bezpośrednio do PCB za pomocą śrubek. Dzięki temu solidnie siedzą na swoim miejscu. Są płaskie od spodu, więc nie trzeba nic przycinać oraz delikatnie smarowane fabrycznie.
Dla osób zaczynających z customami, na przykład przesiadającymi się z klawiatury gamingowej, będą działały super w takiej formie, w jakiej są. Dla ciut bardziej wymagających myślę, że konieczne będzie wyjęcie ich i dokładne nasmarowanie tak, żeby brzmiały możliwie jak najlepiej. W tym celu trzeba będzie rozebrać klawiaturę. Żeby to zrobić, trzeba będzie odkręcić kilka śrubek na spodzie. Jak już otworzymy Q2, zobaczymy, że zastosowano tu fabryczny tzw. Force Break Mod. Są tu silikonowe pady między górną a dolną częścią obudowy. Eliminuje to bezpośredni kontakt dwóch metalowych części, izolując je od siebie. Zapobiega to pingowaniu obudowy. Jest to na pewno krok w dobrą stronę, ale dołożenie cienkich kawałków taśmy w punktach, w których obudowy są ze sobą skręcone, jeszcze ten efekt poprawia. Przez co aluminiowa obudowa praktycznie w ogóle nie pinguje. Aby wyjąć plate PCB z obudowy, należy jeszcze odczepić kabel, który łączy płytki z gniazdem USB Daughterboard. Gdy to mamy z głowy, możemy zobaczyć gaskety. Jest to dość gruba, ale i bardzo elastyczna pianka poron, która zapewnia flex tej klawiaturze. Chociaż obudowa jest wykonana z aluminium, plate jest ze stali. Odkręcamy kilka śrubek i mamy dostęp do PCB. Między plate a PCB mamy jeszcze tłumiącą warstwę z pianki EVA. Teraz mamy dostęp do stabilizatorów. Możemy je odkręcić, wyjąć i nasmarować. Mamy tu PCB z LEDami per-key w układzie południowym, czyli south facing. Dzięki temu nie musimy się obawiać, że nasze ulubione keycapy o profilu cherry będą kolidować ze switchami. Oprócz tego są tu gniazda hotswap Gateron, a klawiatura wspiera switche 3 oraz 5-pinowe. W dolnej obudowie mamy przyklejoną cieniutką warstwę z tworzywa oraz cienką piankę wygłuszającą. Nie robi to pewnie zbyt dużo, ale też nie ma tutaj zbyt dużo miejsca w środku. Można pokusić się o wypełnienie obudowy czymś innym, jak na przykład mata wygłuszająca lub polyfill, ale te modyfikacje odbijają się kosztem na uginaniu. Im więcej tam włożymy, tym mniej klawiatura będzie się uginać pod naszymi palcami. Klawiatura ma wsparcie QMK oraz VIA i jest to świetna sprawa, ponieważ za pomocą VIA możemy dowolnie zaprogramować naszą klawiaturę. Mapowanie, warstwy, makra czy podświetlenie, wszystko pod ręką, dostępne w bardzo intuicyjny sposób. Dodatkowo przycisk Reset do PCB jest umieszczony w przystępnym miejscu, nie wymagającym rozbierania całej klawiatury. Wystarczy zdjąć klawisz spacji. Jeśli zdecydujemy się na wersję złożoną klawiatury, to w zestawie przychodzą nam już zamontowane switche oraz keycapy. W tym przypadku są to Gaterony G Pro Red. Fabrycznie smarowane, lekkie liniowe switche są dużo lepsze niż zwykłe czerwone przełączniki, bardzo gładkie, żadnego pingowania, chociaż dźwięk, jaki wydaje, jest dość płytki. Na początek myślę, że są to naprawdę przyzwoite switche. Tak samo keycapy, które są już w zestawie. Są to nakładki Double Shot PBT o autorskim profilu OSA. Są zbliżone do profilu OM z zaokrąglonym wgłębieniem na palce. Bardzo wygodne i przesiadka na nie nie powinna stanowić żadnego problemu. Ich kolorystyka jest zależna od tego, na jaki kolor klawiatury się zdecydujemy. Nie są one najgrubsze, ale wykonane są całkiem nieźle. Czcionka na nich jest minimalistyczna i ładna. Na modyfikatorach widać lekkie niedociągnięcia, ale patrząc na to, że dopłacając $20 do wersji Barebone, czyli bez switchy i keycapów, otrzymujemy gładkie przełączniki i stylowe keycapy pasujące Kolorystycznie, to jest to naprawdę dobry deal. Posłuchajcie, jak brzmi ta klawiatura w tej konfiguracji. Akustyka tej klawiatury jest raczej po stronie clacky, co mi osobiście pasuje. Można zastosować modyfikacje typu PE Foam Mod i Tape Mod, żeby trochę inaczej ją ukierunkować, ale to już jest kwestia indywidualna. Flex jest solidny i zapewnia przyjemne doznania z użytkowania. I tak naprawdę na tym można już poprzestać. Klawiatura prosto z pudełka brzmi całkiem ok, a podstawowe modyfikacje jak smarowanie switchy i dodatkowy Force Break Mod sprawiają, że jest naprawdę nieźle. Jeśli chcecie czegoś więcej, można się pokusić o dodatkowe modyfikacje wspomniane przed chwilą oraz o inne wypełnienie case. Do tego wasze ulubione switche i keycapy i mamy naprawdę fajną klawiaturę, którą każdy bez problemu będzie mógł dostosować pod swoje wymagania. W cenie 800 zł jest to bardzo fajna propozycja jako entry level custom keyboard, idealna dla osób chcących się wkręcić w hobby. Na start dostajemy wszystko, czego nam trzeba i z czasem można pomyśleć o dobraniu switchy i keycapów pod nasze preferencje. Osobiście bardzo mi się podobają klawiatury Keychron z serii Q i cieszę się, że miałem okazję przetestować jedną z nich. Ja osobiście jestem fanem layoutu 65%, ale jest to kwestia mocno indywidualna i jeśli wolicie klawiatury większe, to zamiast Q2 rozważyłbym Q1 lub Q3. 75% oraz TKL. Natomiast dla fanów mniejszych klawiatur pozostaje czekać na premierę Q4, która odbędzie się już niedługo. Niezależnie od rozmiaru uważam, że są to solidne klawiatury. Dajcie znać w komentarzu, którą klawiaturę Keychrona wy byście wybrali. Q1, 2, 3, a może 4. Koniecznie zostawcie też łapkę w górę. Jeśli jesteście zainteresowani tematyką customowych klawiatur, to więcej materiałów znajdziecie tutaj. Macie tu również link do naszego serwera Discord, na który serdecznie zapraszam. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.